Today it is realized by God, even if sometimes we don't see, we don't. Today, this work of God is always present. Today the door is open, the door. So invitation for us to enter, no, to not remain in front of the door, but to enter to this door. If we experience already, no, something of this present of saving God, then we are invited to enter. No? And it means God respects our freedom also, our conscience. We can stay, we can go another side.
Je pense nous pouvons les saluer chaleureusement, peut-être ils vont nous entendre en Algérie.
And now Joanna is going to read the names of all the countries that are present here at Taizé this week, which represent a great diversity of different peoples.
Il y a des fleurs pour ceux du Japon, Corée, Chine, Hong Kong, Taïwan, Vietnam, Thaïlande, Bangladesh, Inde, Cambodge, Malaisie, Singapour, Philippines, Indonésie. Pour ceux de Russie, Finlande, Suède, Norvège, Biélorussie, Ukraine, Estonie, Lituanie, Pologne, Allemagne, Indonésie, Australie et Nouvelle-Zélande.
So if we
No właśnie, coś, co brata w dzieciństwie napawało, nie wiem, lękiem albo niepokojem.
No, spontanicznie zaraz mi coś przychodzi na myśl.
Mhm.
<laughs> No, to jest takie bardzo osobiste, ale myślę, że nieobecność ojca, ojciec mój dużo pracował.
Mhm. Mhm. Mhm.
Często wracał późno z pracy, pracował na uczelni, miał różne zajęcia. Pracował po prostu, żeby zarobić na dużą rodzinę, ale jego dłuższa nieobecność była zawsze powodem moich lęków i myślę lęków, które odegrały potem jakąś rolę ważną w całym moim życiu.
Mhm. Mhm.
En Pologne, il y a une rencontre. Kann fahren oder nicht? Nein.
Nein, das ist das Problem. Mein Vater auch nicht.
Nicht.
Vielleicht einer von euch fährt mit meinem Auto, ist kein Problem. Hauptsache, ich kann gut fahren, dann ist okay. Aber wenn nicht, dann parke ich im.
Bonjour frère, comment ça va?
Bonjour, bien. Oh là là, quelle rencontre, très bien.
Et toi? Oui, je viens aujourd'hui chez Frédéric, Lara,
Bonjour, bonjour, bonjour.
frère de Isée. Salam alaikum.
السلام عليكم عربي.
اي عربي.
<laughs> مرحبا.
Nie.
مرحبا.
To, co mnie tutaj bardzo poruszyło, to taka jasna pewność, że miłość to nie polega na tym, że my mamy być jakimiś bohaterami w tym, tylko że On pierwszy nas umiłował. Brat Roger to zawsze bardzo jasno mówił. No i też pokazywał jakoś swoją pokorą, swoim takim pewnym wycofaniem. Nigdy tu niczego nie narzucał, nie był dyrektorem, nie był jakimś szefem, tylko był kimś, kto najpierw robił miejsce właśnie Panu Jezusowi, żeby tę swoją miłość nam tutaj mógł objawiać. No w Taizé sprawa goszczenia ludzi, którzy potrzebują pomocy, to jest coś, co nam towarzyszy od początku istnienia wspólnoty. Dla nas to nie jest nic nowego, dla nas to nie jest żaden problem, to jest nic nowego, bo brat Roger zaczął życie w Taizé od tego. Kiedy był tutaj jeszcze zupełnie sam, to w czasie wojny w 40 roku to dom swój też otworzył, ukrywał tutaj Żydów, pomagał im też potem przedostawać się do Szwajcarii, pomagała mu w tym siostra jego. To jest rozmowa, spotkanie, bycie blisko. Czasem było tak, że nic innego się nie dało zrobić, jak siedzieć, trzymać za rękę, a czasem płakać po prostu razem, bo niczego się innego nie dało zrobić. To jest miejsce dla ciebie. Ja
Hello.
I just finished my French, okay. <laughs> Najbardziej poruszające dla mnie i takie codzienne, no to jest też ta opieka, towarzyszenie tym chłopakom z Sudanu, szczególnie jeden teraz leży mi bardzo na sercu, bo został jego wniosek o azyl odrzucony i teraz muszę się z nim spotykać codziennie, żeby go podtrzymywać na duchu. Ale on też jest taki otwarty, bardzo wrażliwy, że bardzo często jak jestem zmęczony, to on zaraz wie, o, brat dzisiaj jest zmęczony, co się stało. <laughs> Także z kimś, kto jest, można powiedzieć, obcy, daleki, przyjechał z kraju, w którym nigdy nie byłem, czarny, muzułmanin też jest możliwe spotkanie i to bardzo piękne. Te nasze spotkania codzienne przynoszą mi też tyle takiego umocnienia, jakby to powiedzieć, są impulsem też do tego, żeby wracać do niego, ale też żeby iść do innych.
Ja tu przyjechałem, miałem 15 lat i byłem bardzo pogubionym nastolatkiem i też z różnymi problemami ze sobą, kompleksami. Spotkałem tutaj no właśnie brata Marka. <laughs> Ja wtedy miałem pierwszy raz doświadczenie w życiu takiego naprawdę wysłuchania, właśnie do końca wysłuchania i wysłuchania bez oceniania mnie, tylko z taką no, naprawdę dużą wrażliwością i takim zasłuchaniem, żeby usłyszeć, w czym tak naprawdę można pomóc. Nie? To było spotkanie, które zmieniło wszystko.
Musi być równomiernie, bo to od grubości, zależy też potem kolor. Jakbym tylko to wypalił bez tej drugiej emalii, to to będzie taki ciemnozielony, prawie morski taki, ale ciemnozielony. To zostanie. 15 braci, to jest takie miejsce, gdzie też dużo takiego wspólnego życia się dzieje. Może tu coś jest?
Żebyśmy nie spłoniemy.
Nie, nie, nie. O, tu już jest wszystko przygotowane. Nie, tu już jest wypalone.
Tu już jest wypalone, tak?
To jest to pierwsze wypalenie.
Okej.
O, widzisz, to jest...
Aha.
Ale to też jeszcze nie jest... Już nawet nie jest takie gorące, można chwycić. To są ręcznie robione przez brata Leo.
Mhm.
Ale to jest jeszcze też porowate, jak wlejesz wodę, to będzie przeciekać. Jak nie mam pomyślunku, nie mam inwencji, to
Mhm.
zanurzam i też coś wychodzi.
Ale to jest dobra praca właśnie po jakichś spotkaniach, po rozmowach trudnych. To przychodzę do garncarni, <laughs> żeby głowa odpoczęła. Teraz coś takiego. I szczęście to jest nieustanne szukanie czegoś, co wypełni moje życie, co nada mojemu życiu przede wszystkim sens jakiś głębszy. I dla mnie szczęście to jest dostrzeganie stale sensu jakiegoś w moim życiu. I to jest zadanie, <laughs> bo inaczej to widziałem, kiedy byłem młody, inaczej, kiedy już potem byłem dorosły i tutaj w Taizé było tyle różnych rzeczy do robienia, że nie było czasu myśleć, co to jest szczęście. Po prostu trzeba było przyjąć tych ludzi, którzy tu przyjechali, przyjeżdżali. Myślałem sobie już, nawet to powiedziałem braciom na radzie, że no teraz już jestem stary, to będę im dobrą zupę robić <laughs> i w tym będę widzieć sens swojego życia i szczęście. No ale szczęście to też jest taka uważność związany już z takim codziennym życiem tutaj, no to też i to, co wszyscy tu mówią, radość, prostota.
Tout la paix du cœur.
Spotkanie z Panem Bogiem, z Chrystusem, ono nas prowadzi do drugiego człowieka. Spojrzeć na Niego, wsłuchać się w Niego, spróbować Go zrozumieć, nawiązać dialog. Wiara w każdego człowieka, spojrzenie na drugiego człowieka z zaufaniem. To mnie do dziś, to mnie cały czas tutaj bardzo porusza i bardzo jest to dla mnie ważne. Oczywiście porusza też to, że młodzi tu przyjeżdżają, <laughs> że do takiej wiochy zabitej dechami daleko. No, nic tu nie ma, żadnego sklepu, żadnej atrakcji, nic. A tu tysiące ludzi co tydzień przyjeżdża. To też jest nadzwyczajne i ja to widzę i to mnie mobilizuje też codziennie, pokonać swoje zmęczenie.
Czym byłoby życie bez spotkania? Czym byłoby nasze życie, gdybyśmy nie umieli się spotykać, nie spotykali się? Wspomniałem o moim ojcu, że jakoś te lęki z powodu jego czasem długiej nieobecności, dłuższej, no nie, nigdy, nie, jakoś bardzo długo, ale i pewnie w związku z tym też były jakieś napięcia między nami, no pewnie też między najstarszym synem a ojcem one się zdarzają. I kiedy mój ojciec po raz pierwszy przyjechał do Taizé, brat Roger dostrzegł w nim jakiś siódmy cud świata. Ja tego nie widziałem. Widziałem to, co w nim było <laughs> jego jakąś słabością. To głównie widziałem. Brat Roger nagle jakiś dostrzegł w nim. Brat Roger otworzył mi oczy na mojego ojca i miłość zwyciężyła. <laughs> Rozstawaliśmy się, on zmarł dość młodo i rozstawaliśmy się w wielkiej, wielkiej harmonii.